Lechia.net, biało-zielona strona życia. Serwis internetowy kibiców gdańskiej Lechii.
Siemanko, ziomeczki. Jak widzicie, tak wygląda tabela po ostatnim meczu z Zagłębiem Lubin. Mamy cały czas drugie miejsce, cały czas punkt straty do Pogoni Szczecin. Bramki zdobyte 12, straconych 6, więc źle nie jest. Jeżeli chodzi o tabelę króla strzelców, nadal Kuświk prowadzi. No a teraz, a zresztą to zobaczcie za chwilę, z kim będziemy grali. I tak jak mówiliście, zmienimy trochę skład na ten najbliższy mecz. Wyjdzie Bączek w pierwszym składzie. Buksem myślę, że wpuścimy za Kuświka tak pod koniec, tak na 30 minut. No i co? Oj, kontuzja zawodnika. Tydzień, a to da radę. Jeszcze. No i co? No i damy zagrać Wiśni takich. Uuu, gramy ze Śląskiem Wrocław. No cóż, mamy szansę na objęcie lidera. Ponieważ Pogoń Szczecin zremisowała swój mecz i ma 2 punkty nad nami przewagi, a my mamy mecz mniej. O ile pokonamy Śląsk Wrocław, który jest na miejscu 10 z dorobkiem 9 punktów, możemy objąć prowadzenie w lidze, więc... Oj, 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 oj. Janicki, tak? No to widzicie, musimy zagrać trochę innym składem niż normalnie. Buksa chodź na ławkę i Bączek chodź do składu. Coś by tu jeszcze zmienić? Chyba nie, no tych panów nie bardzo ten. Krasić, Buksa. Dobra. Chyba takim składem zagramy. No okej. No to co? No to do zobaczenia chyba w meczu. W takim wypadku. I dzisiaj będzie... A właśnie, dzisiaj będzie jeden meczyk tylko na odcinek. I tylko jeszcze pokażę po tym meczu tabelę, jak wygląda. No i to właściwie będzie tyle na ten odcinek. Dobra, to co? To do zobaczenia w meczu. Pa, pa. Jak widzicie, jesteśmy już w grze.
Zaczęli.
Gramy we Wrocławiu ze Śląskiem. Musimy walczyć tutaj zwycięstwo, obojętnie jakbyśmy mieli zagrać.
Śląsk Wrocław zagra dzisiaj w ustawieniu widocznym teraz na Państwa ekranach.
Także ja się za chwilę z wami, znaczy ja się z wami żegnam na ten moment.
Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1 z jednym napastnikiem wspieranym przez bocznych pomocników operujących bliżej środka.
I oczywiście wracamy za chwilę z ciekawymi akcjami. Mam nadzieję, że będzie ich jak najwięcej i mam nadzieję, że głównie to będą nasze akcje.
A oto jak ustawiona będzie na boisku drużyna Lechii Gdańsk.
Do zobaczenia.
Zagrają w ustawieniu 3.
Teraz akcja Śląska. Nie, jednak nie. Jednak faul!
Dostrzegł ten faul po wślizgu arbiter, będzie rzut wolny.
Oj! Tom Hatley sfaulowany. Bez kartki. Ale jest dość groźna sytuacja dla Śląska Wrocław. Dośrodkowanie. Wawrzyniak wygrywa główkę, ale nikt jeszcze nie przerywa tej akcji. Czemu nikt nie biegł?
Katastrofalne podanie, łatwa strata.
Cały czas Śląsk.
Bardzo łatwo przejął je rywal.
Śląsk w ataku. Wycofują piłkę, ale przesuwają się z powrotem do przodu. Bliński, Gecow, Parabija zablokowany, ale ręką.
Dudu Paraiba. No i będzie rzut wolny po tym faulu, ale blisko do bramki.
Jeszcze jeden rzut wolny dla Śląska Wrocław.
Ajajaj. I co? Będzie dośrodkowanie Paraiby? Chyba tak. Tak, ładne dośrodkowanie. Na szczęście obrońca wybija. Ale cały czas Śląsk Wrocław pod naszym polem karnym.
Czekamy na dośrodkowanie.
Oj, przycisnęli nas na początku gospodarze.
Paweł Zieliński.
Zobaczymy, czy Mila jakiś sentyment zachowa dla swojego byłego klubu.
Wspaniała wrzutka.
Dobrze, no i może kontra poleci, co? Borysiuk, przepraszam, Kowacewicz. Mila.
Gospodarze mają dzisiaj przed sobą bardzo trudne zadanie, bowiem naprzeciwko staje drużyna, która strzela najwięcej goli w lidze.
Kowacewicz. Ładnie się zapowiada, Kowacewicz, ależ on jest wolny tutaj.
No, drużyna gości będzie dzisiaj straszyła bramkarza gospodarzy.
Kowacewicz, ale ładnie to zrobił.
Pewnie nie raz zagrożą. Jest szansa!
Uderzenie i...
Minimalnie niecelnie.
Myślałem, że 1-0. Myślałem, że zakręci. No ale cóż, akcja ładna. Mam nadzieję, że będzie więcej takich. Akcja Śląska, Bliński. Bliński. Zakręcił Stolarskim, Bliński.
Będzie szansa na bramkę.
Dośrodkowanie. Nie ma bramki.
Grajciar! Nie udało się skierować piłki do siatki.
Ale szczęście teraz mieliśmy.
Mógł precyzyjniej uderzyć.
No, Bąki jeszcze bez interwencji. Jedziemy dalej. Kolejna akcja Śląska. Grajciar. Piłka do Paixão. Flavio?
Kapitalnie wychwycił.
Nie, Mati Bąk, brawo.
No i teraz Śląsk rusza do przodu.
Teraz akcja Śląska. Kamil Bliński. Bliński do Dankowskiego. Dankowski zablokowane dośrodkowanie i Bąk czy złapie?
Jest obrońca i znakomicie zablokował.
Jezus. Rzut rożny, no ale dobra.
I będziemy mieli rzut rożny dla Śląska.
Zobaczymy. Rzut rożny dla Śląska Wrocław. Tom Hetley. Dośrodkowanie dość głębokie.
Przez chwilę niebezpiecznie po tym rzucie rożnym.
Łapie Mateusz Bąk piłkę. One przejęcie Makuszewskiego.
Borysiuk.
Borysiuk. Kuświk.
Kuświk!
Kuświk!
Szkoda!
Nie ma bramki.
Niecelnie.
Aj, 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 aj. Myślałem, że jakoś to wpadnie, naprawdę. No ja jednak trochę się pomylił. No ale okej. Borysiuk, Mila.
Mila. Dobra piłka teraz do kolegi.
Kuświk.
Makuszewski!
Makuszewski! Broni bramkarz, ale czy jeszcze dojdzie Peszko?
Świetnie, brawa dla bramkarza.
Doszedł. Ale złe podanie. Akcja Śląska Wrocław.
No, nie pozwalają sobie odebrać piłki.
Dankowski. I rzut rożny.
Świetnie zablokował i piłka nie dociera do partnerów.
Chyba już trzeci dla Śląska. Aj, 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 aj.
Nie mógł się nachwalić szkoleniowiec z tego gracza na ostatniej prasowej konferencji, ale rzeczywiście osiągnął formę życiową.
Ojej. Będzie ciężko, coś czuję teraz. Bąk. Brawo, Mati. Jestem trochę zaszokowany tym. Znaczy zaszokowany, dobra, może. Peszko. Ładna akcja Peszko. Paweł Stolarski.
Mamy centrę.
Stolarski, oj, złe dośrodkowanie i łapie piłkę Mariusz Pawełek.
Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego.
No i sędzia doliczył 2 minuty do pierwszej połowy, a Śląsk robi ostatnią akcję tej połowy, to jest pewne.
Paweł Zieliński. No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Nie możemy stracić teraz bramki, bo będzie ciężko nadrobić to w drugiej połowie. Oj tak, będzie ciężko. Peter Grajciar! Grajciar!
Grajciar! Piłka otarła się prawie o Słupek.
Na szczęście obok. Dobra. A więc co? Najprawdopodobniej po pierwszej połowie mamy remis 0-0. Chyba że jeszcze jakąś akcję pozwoli sędzia doprowadzić. Dobra, gwiszcz, dobra.
Po pierwszej części
Zagwizdała, więc po pierwszej połowie mamy 0-0. Zmiana w Śląsku.
nową twarz na boisku.
Wszedł Jacek Kiełb za Kamila Dankowskiego. A drugą połowę rozpoczyna Śląsk Wrocław.
No i zaczęło się. Spójrzmy na to podanie.
Akcja Śląska od razu od początku.
Jacek Kiełb.
Paraiba, Kiełb. Pierwsza akcja Kiełba w meczu. Dobre dośrodkowanie. Mateusz Bąk na rzut rożny.
Piłka poza linią końcową.
Chyba czwarty rzut rożny Wrocławia.
Rzut rożny dla Śląska.
No co się dzieje z nami? Od meczu tak szczerze z Zagłębiem nie wiem, co się dzieje.
No, wypiąstkował w pole.
Bąk piąstkuje jeszcze, ale Hetley. Kokoszka. Dobrze Mila, ładnie. Akcja Śląska. Bliński. Bliński. Gerson blokuje to podanie. Ja pierdzielę.
Popatrzmy, sędzia wskazuje, że Śląsk Wrocław rozpocznie z rzutu rożnego.
No i kolejny rzut rożny. No cisną nas, cholera, no. Jedną akcję trzeba jakąś zrobić Hetley, no i to musi być piłka Gersona. Dobrze. Kuświk.
Kuświk.
Może pójdziemy z kontrą, proszę państwa. Kuświk, Makuszewski.
Makuszewski. Będzie...
No i to jest faul, ale to jest żółta kartka jak faul, tak?
To było, no, może być z tego kartka.
Ale jest nasza akcja, Stolarski.
No, gdyby nie spudłował, a tak remis.
Nie skomentuję już tego.
Zobaczmy ten...
Mamy akcję. Makuszewski.
Jest szansa!
Maciek Makuszewski, ależ gol!
Gol! Pokonał bramkarza.
1-0, Lechia Gdańsk prowadzi ze Śląskiem Wrocław. Ależ bramka Maćka.
Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Niesamowicie. Tutaj jest Stolarski właśnie do Makuszewskiego.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
Obrońca nie zdołał go zatrzymać ślizgiem, a ten strzał był niewyobrażalnie piękny.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę.
A więc prowadzimy 1-0 ze Śląskiem Wrocław. Robimy dwie zmiany.
Zobaczymy na boisku dwóch nowych graczy.
Schodzi Sebastian Milej, Aleksander Kovačević, wchodzi Adam Buksa i Piotr Wiśniewski. Tak jak chcieliście, dwóch tych, których chcieliście, trzeci gra od początku meczu. I całe dośrodkowanie Śląska na szczęście wybijamy, ale jeszcze Śląsk pod naszym polem karnym, uderzenie zdecydowanie obok bramki.
Uderzenie. Aj, bardzo niecelnie teraz.
Akcja naszych, Adam Buksa, pierwszy kontakt z piłką. Buksa.
Strzela!
Buksa zablokowany i rzut rożny dla Lechii Gdańsk.
Po tym strzale piłka odbiła się od zawodnika.
Pierwszy chyba w tym meczu dopiero.
Za moment wznowienie rzutu rożnego.
Wzrost mamy, może jak Ariel ładnie dośrodkuje, Ariel Borysiuk.
Nie tylko dobrze się ustawił, ale świetnie interweniował przy tym rzucie rożnym.
No nie, no Pawełek. Trzeba uważać teraz na kontry. No właśnie. Czyżby Śląsk wyprowadził kontrę na 1 do 1? Flavio Paixão przepchnął Stolarskiego. Flavio Paixão.
Piłka w pole karne!
Dośrodkowanie na szczęście przyjmują Wawrzyniak, ale traci piłkę.
Wspaniała okazja!
Zablokował na szczęście Peszko i chyba... Nie rozwiązujemy tej sytuacji jeszcze i cały czas Śląsk.
No, wygląda na to, że będziemy mieli zmianę. Trener najwyraźniej nie jest zadowolony z gry niektórych zawodników.
Cały czas atakuje Śląsk i dopiero teraz łapie piłkę Mateusz Bąk. I znowu Śląsk w ataku.
Ładna akcja!
Po raz kolejny Śląsk atakuje, ależ piłka!
Celebał! Piłka w siatce!
Ależ gol, mamy 1-1, wow.
Brawo! Remis! No, nic nie wskazywało, że wreszcie go pokonają.
Piękny gol Śląska.
Dokładnie tak. Myślałem, że zachowa dzisiaj czyste konto.
To dośrodkowanie, ale ten strzał.
No, chce coś zmienić trener, a więc wprowadzi nowych zawodników.
I znowu piękna piłka Śląska, Grajciar.
Przy linii bocznej zagranie głową.
Znowu dośrodkowanie, Bliński!
Świetnie, ależ pasjonująca końcówka meczu.
To jest 2-1 dla Śląska.
Ten gol daje im prowadzenie.
Peszko.
Dośrodkowanie w pole karne. Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania.
Dośrodkowanie, łapie tą piłkę Pawełek i najprawdopodobniej przegrywamy drugi mecz z rzędu. Wawrzyniak, chociaż tak. No i teraz.
Nie wie.
No cóż, no ciężko, trudno się mówi. Przegrywamy mecz 2-1. Ja wam dziękuję za oglądanie. Tylko wam jeszcze pokażę, jak wygląda tabela po niestety tej słabej naszej kolejce. No i notujemy drugą porażkę z rzędu. Co mnie martwi. A więc jesteśmy z powrotem. Ojeju, nie to chciałem kliknąć. Gramy z Koroną Kielce następny mecz. Jeszcze zrobimy trening piłkarzom. Czy Bączek będzie bronił, bo przy tej drugiej bramce wydaje mi się, że troszeczkę zawalił. No i co, i tabela? Oj, spadliśmy na szóste miejsce, nie. No cóż, no trudno, tracimy 2 punkty do pierwszego miejsca. Śląsk nas wyprzedza w tabeli. Ajajajajaj, ale się podziało. No cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Proszę o zostawienie lajka, jeżeli właśnie wam się podobało. O subnięcie, jeżeli chcecie. No i oczywiście o komentarze, co sądzicie o tej serii w ogóle, bo chyba wam się podoba, takie odniosłem wrażenie. No dobra, to ja się już z wami wszystkimi żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć!